Cześć, na tym filmie pokażę Ci, jak samodzielnie poprawić sobie kolor włosów pigmentem. Ja mam je wcześniej rozjaśnione, dlatego są one takie intensywne, ale na tym filmie pokażę Ci, jak ja osobno farbuję sobie ciemne oraz czerwone, tak co by nie wymalować sobie swoich czerwonych. Zapraszam!
Welcome back again. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy farbować mamusi włosy. A z uwagi na to, że mam dwa kolory, to moja maleńka mi dzisiaj pomoże je rozdzielić, co nie? No, pomożesz czy nie pomożesz? Dobra.
Pomogę.
Pomożesz, czyli teraz tak. Czym będziemy farbować dzisiaj? Farbą L'Oreala, czyli ciemny brąz oraz moje czerwone, czyli ja mam Crazy Color Ruby Rouge, róż, jakoś tak. Trzeba sobie odświeżyć. Dlatego oczywiście miska, dwa pędzelki, lusterko pomocnicze, troszkę fifrane, folia. Będziemy zabezpieczać najpierw czerwone. Zapowietrzysz. A że ja nie mam spinek żadnych. O, ty masz spinkę taką do włosów, nie? Weź, dziubulku, pyknij się. Przy okazji małe gumeczki mogą też być potrzebne. Także mój dziubulek może mi dzisiaj zafarbować włosy, bo musimy sobie podciągnąć właśnie, zrobić odrost. Nie wiem, czy widać, ale ja je widzę.
I'm coming to eat you.
Yes. Dobra, dziubulku, więc co my musimy zrobić? Rozdzielić wszystkie włosy po prostu po kolei.
Why?
Tutaj.
Why?
Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale muszę to zrobić. O właśnie. To jest, powiem Ci, trochę czasochłonne, nie? A że ja mam o, dookoła głowy zrobione. Odrosty już też są. Cyk.
Cyk.
Cyk, cyk.
Cyk, cyk, cyk.
Matko święta. Czekaj, dziobulku, bo ty mi tu teraz będziesz normalnie dekoncentrować. To nie takie proste, patrzcie, jakie mam normalnie już o, wyblakłe. Widzisz ty to, żaba?
I only see a strawberry.
No bo to jest takie różnie. To jest fajny patent, fajny pomysł. Zwłaszcza one fajne wyglądają, jak są świeżo zrobione. No i takim trzeba niestety poprawiać ten kolor co tydzień. Bynajmniej ja co tydzień robię. Różowe. Gdzie masz szpinkę?
Okej. Dziwulku, wiesz, jak to tam z tyłu zrobić? Czy nie wiesz?
Yeah.
No, bo ja nie widzę siebie z tyłu. Oddziel czarne i czarne daj do góry, okej? No, normalnie może za fryzjerkę robię dziecko.
No.
No, i co, nie chcesz zostać fryzjerką?
Maybe. Maybe in the future. Not yet! There's red there.
No, a ty se, no to ty se ściągaj tu.
There's red there.
No to ty se ściągaj te czerwone. Matko, ściągam, dostałam, bo pomagam ci. Po prostu wsadź sobie tutaj patyczek i je pociągnij w dół, nie? Ja je delikatnie trzymam. Tylko mi w głowy nie wsadź.
<laughs> Dlaczego nie?
Tak jak ci tam trochę zejdzie czarnego, to też się wiesz, nie przejmuj, nie?
But Mama, if I don't take this black away, you will be a raccoon. Because there's so many thick black lines.
A ty tymi czarnymi się nie przejmuj. Wiesz, one sobie tam mogą być. Nie widzę. No i tak dookoła, nie?
Why?
Już wszystkie?
There's just three.
No nie, ty mi to się nie przejmuj. To sobie tu może wyjść. Czego się chachasz? Wszystkie są czerwone już?
Yes.
No już wszystko? Kurde, nie sądziłam, że tak sprawnie pójdzie, nie?
Yes.
Jak myślisz, dziwulku? Jest okej? Is alright?
I think you just might look like a raccoon from the back, <laughs> but it should be fine.
Cieszę się, że cię nagrywam. O, takie są te. O. Nawet te. O, widzisz?
You are raccoon.
Musiulku, daj się te.
You are raccoon.
Ale ja mam odrosty już normalnie, ty. Cyk, cyk, cyk. Czekaj, żabka. A weź ty mi podtrzymaj lusterko, co? Daj ten. O, coś takiego, no. O, tutaj mamy takiego ciemnego dziada. Cyk, cyk, cyk. Kurde, tak. Weź trochę niżej.
No. No jaka operatorka ty, o. Bo widzisz, bo ja przynajmniej tutaj sobie widzę, nie? Także powiem wam, że jak chcecie robić takie cudawianki, to pomoc jak najbardziej wskazana. Tylko nie obniżaj mi tego. O. No dobra, w sumie z tym tu się nie będę ciaćkać. Dobra, w sumie jak też przefarbujemy, to temu nic nie będzie, nie? Tak, Miśku? Tak, Miśku. Teraz co robimy, dziewulku? Bierzemy się najpierw za czerwone, czyli będziemy najpierw farbować na czerwono.
Nie!
Zakładamy folię
Nie!
a potem bierzemy się za ciemne. Umiesz to normalnie gadać?
Nie.
<coughs> Zauważyłam. Proszę, moi drodzy, na moją ilość włosów. Pyszka!
Co?
Zobacz to lusterko. Na moją ilość włosów ta tubka. No na 4 razy będzie około. Zamalować cię? Powiem ci, że jakbym cię tak wysmarowała,
Rudolph the red-nosed reindeer
to byś mogła się przez tydzień nie domyć, albo i lepiej.
had a very shiny nose.
O, ja co ci zrobię na święta?
And if you ever saw it,
Obudzisz się z takim czerwonym nosem. <laughs>
you would even say
Ej, dobra, ja potrzebuję tego rękawiczki. No najlepsze jest to, że mam tylko jedną. Więc ja nie wiem jeszcze, jak ja sobie z tym poradzę.
Dlaczego masz tylko jedną?
Druga gdzieś w ciągu.
Ta zabrała. Sonia ate it. Yes.
Nie, taka druga była na dole w łazience, ale coś się z nią stanęło.
Natalia, there were two downstairs, and I'm pretty sure Natalia used them
A zapytaj się, czy ona...
to clean up doggy's poop.
Are you kidding me?
No.
No ale to jest do włosów. No dobra, teraz muszę sobie jakoś z tym poradzić, więc...
Yes.
To jest teraz odwieczny mój przyjaciel, czyli folia do włosów.
Why? Why? I love your friend.
My sobie podzielimy to tak na... Matko, to dopiero będą jaja, nie?
Jakie jaja?
Długie jaja.
<gasps> Wow.
Bo wiesz, co ja muszę zrobić? Teraz tak.
Nie.
Tak, żeby się nie upierdzielić porządnie. Dobra.
Co?
Przestań.
Wow.
No. Teraz wiesz, to się nie ubabraj, a pomaluj.
Wow.
To Bo ja sobie nie chcę pomalować tych czerwonych czarną farbą później, dlatego ja je zabezpieczam w folię. Dobra. Ja nie jestem zawodową fryzjerką, ale myślę, że może być, co nie?
Wow! I never said anything like that. Wow! Don't elbow me in my face, please.
Dobra, na razie zrobimy sobie całość. Z tyłu będziesz robić ty. No bo jak ja mam pomalować, jak ja tam nic nie widzę?
Grow your arms. Grow eyes. Yes. Yes.
To nie jest takie proste, dziewulku.
Yes, it is. Just
To był mały wypadek przy pracy. Dziubulek dostał już wskazówki. O, pięknie wygląda ta folia, pięknie.
Co?
Nie wiem, gdzie Dziubulek już dostał wskazówki, jak mam ci farbować włosy i coś mi się wydaje, że zostaniesz chyba fryzjerką.
We'll see about that. We'll see about that. Oh, just because of this one.
Tam, tam, tam.
Mama, no.
No to.
Your hair is running away.
<laughs>
Bro, you're gonna go bald. Your hair is running away from you. <laughs> Not true. Very true. Your hair running away and is very annoying. Slide.
A umiesz po polsku?
Nie.
Nie?
Nie, nie umiem po polsku.
Nie umiesz po polsku.
Nie wiem polski.
Nie wiem polski.
Nie wiem polski.
Polski język być trudny, co?
Nie wiem polski, a ja gadam po chińsku.
To nawet nie było po chińsku.
Wiem. Just imagine it. Imagine it.
Szyja pomalowana też? Nie?
No, I wish.
Tak, jeszcze dupnij tak co, nie? O. Teraz, dziebulku, musimy wiesz co zrobić?
Nie, nie wiem co.
Podnieść każdy. O. Tylko nie będę, że ci farba skończyła. O. Jak mi się wydaje, że nam się chyba... A, dobra. Jeszcze chyba będzie, jeszcze chyba na raz będzie. Muszę kupić nowy ten. Teraz, wiesz co musimy zrobić?
O. Nie.
Podnieść każde sreberko i tak dziabnąć tu, nie? O co chodzi? Żeby to miało ręce i nogi.
Ręce i nogi, ale już masz ręce i nogi.
O, Julku, ty tam mnie nie pyskuj. O. Wiesz, o co chodzi?
Need help?
Żeby nie wyszło, że kurde tu mam pomalowane. O, ja tam nie widzę. Dziewulku.
Skinny and bony.
Czyń swoją powinność. Będziesz matce na starość włosy farbować.
<gasps>
Tak, wiesz co?
Nie.
Zaraz będziemy ciemną farbować. To dopiero będą jaja.
Oh my god, monster. You are a monster. Stare. Mm-hmm. You are stare.
Ciekawe, jak to z ciemną wyjdzie. Jak my sobie z ciemną poradzimy. No.
Can I paint your ears red?
Jest! Zawsze marzyłam, żeby mieć czerwone uszy, dziecko. Przecież. Yeah! Teraz będziemy zamieniać farbę. Jakby kto kogo normalnie zamordował.
Teraz zabieramy się za ciemne.
I'm beautiful.
Zobaczymy, co to teraz z tego wyjdzie. <clears throat> Mamy tylko jedną rękawiczkę, więc jak się nią upieprzę, to będzie koniec. Teraz trzeba mieszu, mieszu farbę. Ja już ją wcześniej coś farbowałam, ale nie pamiętam co. Chyba odrosty przed fryzjerką. A, przezyję. Trzymaj mi dzióbku pojemnik, co? Tu. Coś tu tak idzie, kurde, jakby chciała, nie mogę, nie? Nie wiem, jakoś tak śmierdzi.
Ugh.
Nie?
No.
Nie?
It just looks disgusting.
Zazwyczaj te farby drogeryjne, one śmierdzą takim amoniakiem czy czymś, nie wiem.
Smells like shampoo.
Odcedzić je trzeba!
Never mind, now it smells like fish.
Like fish.
I don't really like. Has a fish stench to it. Not appreciated.
Dobra, zobaczysz, jaka kobieta od razu piękna jest.
You look gorgeous right now. This is the best you've ever looked.
Dziecko!
I love you.
Ja ci normalnie do rzyci nakopię dzisiaj.
I'm kidding, I'm kidding, I'm kidding, I'm kidding, I'm kidding.
Ja ci normalnie do rzyci nakopię. Poczekaj, poczekaj.
<laughs> I'm kidding.
Zaraz dam, I'm kidding.
I'm kidding.
But I'm not kidding.
But I am.
Dobra. Tum, tum, tum. A mi się wkręciła piosenka z TikToka, nie? Wiesz, co my teraz zrobimy?
That's sad.
My nie będziemy tego... Ale powiem ci, że
Bow, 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 bow.
normalnie...
Brawo ty.
Brawo ja. Powiem ci, że odkąd normalnie obcięłam te włosy, to mam wrażenie, że one mi kurde odżyły. I co byś zrobił, jakbym tak powiedziała z takim...
That's very nice.
O, o, o! Patrz, jaka przybłęda tu. O! Widzisz, jaka przybłęda?
Well, it can go black.
No.
Yes.
Nie, bo już tak przefarbowałam na czerwono dużo. Znaczy na czarno w sensie. Ja go na razie gdzieś tutaj schowam w pasemko. Przecież miałam wcześniej więcej tego czerwonego. Dobra, jakoś go tu schowamy, skitramy.
I'm so excited.
Mam nadzieję, że on się tutaj jakoś wbije w tłum pozostałe.
Pozostałe. Don't be a disgrace, not the grace. I don't know what the grace is.
Grace?
Money, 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 money.
Dobra. Okej. Cebulku. Kamera up.
Kamera up,
Up and down, up and down. I teraz co robimy?
up and down and round and round.
Teraz robimy ciemne.
Wow, look like onion. From behind. <laughs> You look like
Cebulku, tobie to się normalnie nachyta, naprawdę.
Mommy, mama, mommy, it's because your hair is up in the onion way.
Dobra, teraz wiesz co robić?
No.
To teraz, moje drogie dziecko.
Drogie dziecko.
Pokażę ci to na przodzie. Patrz.
Wow.
To.
<laughs> Now you really look like a witch.
I'm offended.
Are you offended?
Cyk. Bo teraz robimy tylko odrosty, więc...
Slow.
Jej, zobacz. I teraz będziemy sobie robić tylko odrosty, więc zrobimy sobie...
Ugh.
Tak sobie będziemy tutaj malować po odrostach.
That color looks weird. I'm not gonna say what it looks like. Oh.
What?
Nothing. I'm not saying.
Gzygolina?
It looks like
Gdzie w ogóle moje rękawiczki?
throw. Ja nic tutaj nie mam.
No. O, nagle ty się po polsku nauczyłaś mówić.
Nie, to chiński.
To chyba wszyscy w Polsce mówią po chińsku w takim razie.
No.
Ej, ja nie wiedziałam. Że całe życie mi w takim razie okłamywano.
Wow.
No, nie, no poważnie, daj mi rękawiczkę, bo z tego jak się upierdzielę, to będzie koniec.
We are never, never, ever getting back together.
No. Dobra, teraz potrzebujemy drugi grzebień. Żeby mi te włosy tu nika nie fruwały.
Fearless.
Ja nie wiem, jak się za to zabrać, nie?
Fearless. Can I go?
No, tak przynajmniej fajnie, sympatycznie jest. Nie czuję się samotna.
I'll leave you a plushie.
Z kim ja pogadam? Do kamery mam gadać?
Yes.
Z tobą tak fajnie, przyjemnie i w ogóle. Jest kogo powkurzać. Nie, ty to zaraz mi będziesz tam z tyłu malować. Tam się nika nie wybieraj te. Dobra. Ten grzebień jednak jest bezużyteczny.
Fearless.
Poszłaby do fryzjera, fryzjer by jej to zrobił, ta by se siadła normalnie na krześle, by se wypiła kawkę, to się sama w domu z tym pierdzie, nie?
Yes.
Ale nie, bo przecież matka dasz sobie radę, nie? Nie możemy pomalować tych czerwonych, wiesz, dlatego ja je tak omijam trochę.
Why?
No bo nie chcę, żeby tutaj były odrosty takie ciemne. A to jest powiem ci normalnie czasochłonne. Potem trzeba będzie najpierw czarne zmyć, a potem czerwone. Żeby mi farba czarna nie...
Slay.
Albo nie, w sumie czarne najpierw zmyjemy, najpierw czarne zmyjemy.
Earless. Earless. <laughs>
Matko święta, teraz gdzie mam tutaj przedziałek?
Are you earless?
Hmm?
Are you earless? You look earless.
Chyba i tak.
Wow.
Już się matce zachciało normalnie czerwonych pasemek, nie?
Yay. I don't know why. Whenever I see your hair though, I just kind of want to make you look emo.
Daleko mi do emo, tyle ci powiem.
Every time I see your hair though, it makes me want to make you look emo. Just hi.
Dobra, teraz to będzie największy wyczyn, bo tu to się nie widzę. Tylko mogę się wzorować, znaczy wzorować tam, gdzie mi się kończą włosy. Co ty, Wulku?
Nothing.
Co szukasz?
Nothing.
Szczęścia?
No, I'm looking for air.
A czym oddychasz?
Air is very hard to find.
To lepiej obserwuj, czy ja dobrze robię, czy nie farbuję sobie czasami tych czerwonych. Bo ja tu się nie widzę, nie? Nie chcę ci nic powiedzieć.
You look fine.
Oh, it's... Oh.
Są wszystkie czarne już tam?
No.
Teraz będziemy je tak rozdzielać. To wszystkie fajnie połapały. Może potem pojedziemy do Lidla na zakupy, nie? Ja to bym musiała mieć normalnie 500 lusterek wokół siebie.
Yay!
Żeby wszystko widzieć.
Yay!
Dobra, moi drodzy, na tym etapie będziemy teraz zmywać najpierw te ciemne, a potem zabierzemy się za czerwone. Także ja idę myć włosy i zaraz zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Oczywiście pokażę Wam efekt końcowy już po wysuszeniu. Oczywiście, moi drodzy, dobra rada. Pamiętajcie o tym, aby mieć jeden osobny ręcznik do farbowania włosów, bo Wasze ręczniki będą wyglądać tak. Co prawda one się wypiorą, wiadomo, <clears throat> bo to jest tylko pigment, ale no chyba nie chcecie mieć ufiflanych wszystkich ręczników. Także ja się zabieram za suszenie. Jest czerwony. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Oczywiście powiem Wam tak. Ja nie myłam rąk, czy Boże, włosów w rękawiczkach, także zakładajcie sobie rękawiczki, jak chcecie myć włosy. Oczywiście te, które są pomalowane pigmentem, bo Wasze ręce zawsze będą kolorowe. Także to oczywiście zejdzie po tygodniu, może nie po tygodniu, po kilku dniach po prostu wrócę do domu, wiadomo, ale mam różowe paznokcie przy okazji. Także moi drodzy, do mycia włosów zakładajcie sobie rękawiczki, chyba że chcecie wyglądać tak.
Dobra, moi drodzy, kolor prezentuje się w ten sposób. Jest on chyba trochę za ciemny jeszcze, więc na pewno będę testować jaśniejsze odcienie, bo ten jest taki... No w sumie tutaj tak świetnie wygląda, nie? Jakby był trochę ciemny. Znaczy w tym... No generalnie jest ok. Nie mogę narzekać. Wyróżniać się wyróżnia na pewno. Ucho mam oczywiście przymalowane dzięki komuś. No.
Because
Skończyłaś? Cebulku?
yes.
Także dajcie znać, czy Wam się coś takiego podoba.